Nie jesteś w stanie zapamiętać swoich wszystkich haseł czy nazw użytkownika? Zgromadź wszystkie swoje dane w bezpiecznym sejfie, jakim jest program Password Organizer. Po zainstalowaniu programu uruchom go i ustal hasło dostępu do niego. W głównym oknie programu kliknij na Nowe hasło. Zostanie wyświetlone nowe okno. W polu nazwa wpisz nazwę portalu, na którym będziesz się logował. W pola login i hasło wprowadź dane do logowania. Poniżej wpisz adres strony. W sekcji Generuj dane automatycznie możesz na przykład wygenerować nowe silne hasło. Pierwsza rozwijana lista pozwoli wygenerować login lub hasło albo oba naraz. Druga lista służy do wybierania znaków, w jakich będą generowane loginy i hasła. W polu litera lub liczba ustal ilość znaków w Twoim haśle. Po ustaleniu kliknij na Generuj teraz. Gdy cały wpis jest kompletny, kliknij na OK. Powrócisz do okna głównego, gdzie widoczna będzie pierwsza dodana pozycja. Możesz ukryć widoczne informacje, klikając na Ukryj hasło, przez co zostaną zastąpione gwiazdkami. Aby zalogować się do portalu dzięki naszemu programowi, kliknij na przycisk Strona www, co wywoła ekran logowania strony. W programie obok pola login kliknij na Kopiuj, po czym wklej skopiowane dane w miejsce logowania. W taki sam sposób wklej hasło. Zostaniesz poprawnie zalogowany bez kombinowania ustalonego przy rejestracji hasła.